Witam Was w luźnym vlogu, który jeszcze zobaczymy, jak wyjdzie i zobaczymy, czy będzie tylko z tego dnia, bo zobaczymy. Dzisiaj jest dosyć pochmurno, a miałam robić porządek na balkonie, bo mam tam, przyznam, lekkie zaniedbanie, ale najpierw muszę jeszcze trochę prace budowlane. Pytacie mnie o golenie się żyletką i widzicie, ja też się czasem zacinam, chociaż to wygląda straszniej niż jest w rzeczywistości, bo tu trochę pociekło więcej. Ale najpierw muszę jeszcze trochę porobić rzeczy tak komputerowo-pracowo, więc robimy kawę i pracujemy, a potem wracam do Was. Postanowiłam sobie, że zrobimy totalnie luźnego vloga, bo takiego totalnie mojego luźnego vloga bez planu nie było już dawno i myślę, tak jak teraz sobie <laughs> pomyślałam o tym vlogu, to że będzie z kilku dni. Ja właśnie robię komputerowe różne rzeczy, muszę poodpisywać na maile i pogarniać takie sprawy. Dodatkowo jem sobie resztkę, która została mi po suszeniu pomidorów. Kilka dni temu przypadkiem kupiłam dużo pomidorów w dobrej cenie i zaczęłam je suszyć i tak się wkręciłam, że potem kupiłam znowu i znowu zaczęłam suszyć i tak naprawdę tych suszonych pomidorów nie wyszło dużo. I teraz jakby widzę, dlaczego te suszone pomidory takiej powiedzmy lepszej jakości są drogie w sklepach, bo ich jest naprawdę mało. A przy okazji jeszcze zrobiłam sobie leczo, bo nie chciałam wyrzucać tych resztek pomidorowych, jakby wiecie, środków, więc zrobiłam takie powiedzmy warzywne sosiki, warzywne leczo, coś w tym stylu i właśnie je jem, resztę zawekowałam i powiem Wam, jestem zadowolona z tej swojej zero waste'owej, less waste'owej, jeśli chodzi o jedzenie pracy. Robię może nawet nie takie delikatne, tylko istotniejsze i mocniejsze porządki w moim ogrodzie, bo nie dość, że mam nieprzewidzianych gości, których zaraz Wam pokażę, bo walczę z nimi od kilku dni i cały czas pojawiają się nowi, to jeszcze miałam kilka niewypałów w tym sezonie i też trochę mnie nie było w domu, więc no, ten ogródek działa, ale tak jak natura <laughs> chciała. Za to to jest dla mnie niezłe doświadczenie. Moja papryka, którą w ogóle jadła, podżerała mała pszczółka i która już miała plony i ja zebrałam już papryki z niej, Ma nowe kwiaty, bo jej po prostu jakby zostawiłam ją tutaj. I patrzcie, normalnie. Może jeszcze będę miała raz paprykę w tym roku. A tutaj jest mój najpiękniejszy ogórek. Spójrzcie na te liście, ogromne są i nawet rosną mi małe ogóreczki. A te ogórki, no coś tutaj poszło również nie tak. One są chorutkie i niestety domowymi sposobami no nie udaje mi się ich chyba odratować. To jest moja rukola, która jeszcze niedawno była przepiękna, ale zaatakowały mi ją małe szuje, które próbuję wyłapywać teraz systematycznie, ale jakoś ich dzisiaj nie widzę, więc może wszystkie wyłapałam. Patrzcie. Znalazłam. No, co udajesz martwą teraz? No, proszę Państwa, to tylko udawanie, to tylko sztuczki. Tak sobie ogródkowo tutaj siedzę i powiem Wam, że chyba jednak tej rukoli całej się pozbędę zaraz, bo cały <laughs> czas mi coś tam przychodzi nowego, jakiś nowy lokator, a skupię się po prostu na tym ogórku. No trudno. Może jeszcze coś dosadzimy w tym roku, ale zobaczymy. Cześć! To jest vlog dzień drugi. Dzień drugi, a sukienka cały czas ta sama, bo przyznam Wam, że wczoraj jak sprzątałam balkon, to i tak zmieniłam ubrania i potem już byłam tak spocona, <laughs> że nie zakładałam tej sukienki, więc dobrudzam ją dzisiaj i to też jest mój sposób na to, żeby nie prać po każdej godzinie noszenia czegoś, żeby przedłużyć żywotność tej rzeczy, bo wiecie, dżinsy na przykład nie trzeba też prać codziennie i tak dalej. Jesteśmy w łazience, bo chciałabym przedłużyć świeżość mojej fryzury wczorajszej i coś tu pokombinować. Poczekajcie, muszę was I powiem Wam, jakiś czas temu kupiłam, co prawda to jest w plastiku, ale to jest taki glinkowy pyłek do układania włosów, powiedzmy suchy szampon z manufaktury Piękna, czyli takiej ekologicznej bardziej marki produkującej kosmetyki naturalne z Rossmanna. A kupiłam to dlatego, że próbuję stworzyć swój własny szampon suchy do włosów. Co prawda suchych szamponów w życiu już używałam, takich domowych, ale chciałam zobaczyć, jak mi się sprawdzi taki naturalny, kupny i średnio. Zobaczcie. Przyznam Wam, że łazienka to jest to miejsce, gdzie wciąż potrzebujemy jeszcze lepszego światła, bo te filmy są trochę ciemniejsze, ale tak wygląda ten proszek. I ja go sobie tak biorę i zabiorę Was w lepsze światło. O, widzicie? I rzeczywiście on fajną taką fakturę nadaje włosom i podoba mi się to, jak wyglądają, ale średnio je odświeża moim zdaniem. No ale to nie jest taki też typowy suchy szampon, tylko coś takiego pomiędzy stylizatorem a szamponem. Wracamy do łazienki. A wracamy do łazienki, bo chcę Wam coś pokazać. Proszek do prania Zero Waste w kartonie, który ostatnio kupiłam do testów oraz do tego, żeby mieć taki powiedzmy bardziej niedomowy proszek. I ogólnie jestem zadowolona. Jedyny minus to o tutaj to mydło 5 do 15%. A przyznam Wam, że kupiłam ten proszek również z myślą o praniu moich majtek menstruacyjnych, które teraz mam, między innymi od Skrojone i od Wimin. I myślę, czy nie zrobić porównania tych dwóch marek, bo jest różnica duża. No i pomyślałam sobie, że kupię jakby taki, nie wiem, lepszy trochę proszek, ale przeczytałam, że tego mydła jest 5% i w takich środkach do higieny właśnie majtek menstruacyjnych powinno być tych mydlin powiedzmy do 5% z tego, co mi się kojarzy. No ja nie wiem, przeczytałam, że jest 5%, a jest 5 do 15, więc ten proszek średnio się nadaje do takich majtek menstruacyjnych i muszę i tak poszukać jakiejś jeszcze alternatywy. I w ogóle w proszku macie miarkę, taką średnio wygodną. Zaraz zrobię też domowy płyn do płukania, o którym chyba kiedyś wspominałam. To jest szampon, nie szampon, odżywka, która mi się nie sprawdza.